Ergometr wioślarski Assault Rower Pro. W porównaniu do innych ergometrów ten model nie zużywa prądu, ponieważ jest napędzany siłą ludzkich mięśni. Im szybciej płyniemy, tym większy staje się opór! Na wyświetlaczu możemy wyraźnie zobaczyć pokonany dystans, czas, kalorie i tempo, jakim aktualnie płyniemy. Dużo masywniejsza konstrukcja niż w klasycznych modelach sprawia, że Assault Rower Pro jest dużo bardziej stabilny nawet przy ostrych zrywach. Odporne na pot, wyściełane i idealnie mięciutkie siedzisko sprawia, że trening na tym ergometrze to prawdziwa przyjemność. Gdy nie jest używany, konsola łatwo się składa. A po skończeniu treningu wioślarz może być ustawiony pionowo, dzięki czemu zajmuje mniej miejsca. Assault Rower Pro dostaniesz na steelstorm.pl.